Posłuchajmy, o czym gadają. Wymienię mojego Lodona na twojego Zorga. Nie, to mi się nie opłaca, mogę ci dać Zorga, za achrzanić te Pokemony. Idę, bo spóźnię się na wieczorynkę. Pójdę z tobą. Zaraz zawalę Moheda, albo nie, tak będzie ciekawiej. Korde, odkryli mnie. To ja lecę. Okej, zróbmy sobie przerwę. Rozejrzę się za jakimś sklepem, bo chcę sobie kupić Cheetosy. Teraz idziemy na statek, który znacie z pierwszej części przeróbki. Tam mogą być tubylcy, którzy wiedzą, gdzie można znaleźć sklep. Ci goście mogą wiedzieć, gdzie jest sklep. Zajdę ich od tyłu. Jednego mam z głowy. Jeszcze ten. Papa. Tego przesłucham. Mam małe pytanie, jakie, gdzie to można znaleźć sklep spożywczy? Przy brzegu koło latarni jest Biedronka. Są tam Cheetosy? Chyba. A gdzie jest Jasio Rzeźnik? Bolała go głowa, więc napadł na bank firmy Goździkowa. Potem zrobił z niego siedzibę. Ci to pewnie strażnicy Jasia Rzeźnika. Dobra, zaczynamy zabawę. Niedobrze. Ach. Mniam mlask mniam, dobra, nażarłem się, teraz muszą mnie ewakuować z latarni. O, Jasio Rzeźnik. Hopla.
No i po sprawie. A to co? Światło zgasło, boję się ciemności. To na razie.
Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. To jest pieśń tak ku wolności, tej wolności, co chciałbyś ją mieć. A twe oczy ciągle w gotowości, cały czas ktoś przeszkadza ci mieć marzenia, które są, które już tutaj były. To nie sąd, który prawo ci da. Ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły. Mówimy, każdy jest wolny i tak. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to polisman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie.
Wolni chcemy być, my tak chcemy żyć. Gdy przychodzisz na ten świat, to nie masz nic. To twój szkic i ty go rysujesz. Człowiek rozumiesz, ty losem swym kierujesz. Chcesz być wolny, czy chcesz być zakuty ślepą wiarą w nich? To są takie nuty, które niosą ukojenie wszystkim tym, co dosięgło ich zwątpienie i przygniotło brzemię.